Hej, witam was bardzo serdecznie w poradniku do A D Fizza. Możecie nim grać na topie, dżungli i midzie. Każda z tych pozycji wymaga jednak różnych summoner spelli. Od razu dodam, że flash na A D Fizzie jest niepotrzebny. Na midzie lecicie z barierą i Ignite'em. Na dżunglę możecie wziąć Flasha i Smite'a, bądź Ignite'a i Smite'a, to już wasz wybór. A na topa lecicie z teleportem i Ignite'em. Masterki takie jak na ekranie, czyli pod A D oczywiście. Runki macie tutaj, ważny jest w nich attack speed, który pozwoli wam na szybsze nakładanie obrażeń z W. Jeśli chodzi o itemy, to macie ogromny wybór. Powiem wam jednak, jaki jest mój standardowy build, który uważam za najlepszy jak do tej pory. Więc zaczynamy z flaszką oczywiście, no i staramy się jak najszybciej zrobić Sheena. Potem lecimy od razu w Triforce'a i budki Merkurki, no chyba że mają full A D team, to wtedy kupicie budki Tabi. Następnie macie wybór, możecie kupić Botrka lub Frozen Hearta. To już zależy od tego, na kogo gracie, no i tak dalej. Jak już macie Triforce'a, Botrka i Frozen Hearta, to zwykle kupuję potem Banshee, a na koniec już późno w late game kończę to Bloodthirsterem. Zamiennik na Bloodthirstera to może być Hydra lub jakiś defensywny item mm, jak G A. Pamiętajcie, że sam Triforce i Botrk to już wszystko, czego potrzebujecie do zadawania obrażeń, nic wam więcej nie potrzeba. No to co, przejdźmy sobie teraz do maksowania skilli. Zaczynacie z W i to właśnie W maksujecie jako pierwsze, następnie E, a potem Q. Dlaczego nie Q jako drugie? Bo Q na piątym levelu bije mniej niż E na piątym levelu. No i E daje slowa i większą mobilność. Proste. Na linii grajcie agresywnie, wbijając się z Q W, autoataki będą bić bardzo dużo w early, także możecie kogoś ścisnąć już nawet na drugim levelu. Mam bardzo często tak, że praktycznie nie da się wygrać wymiany z Fizzem na drugim levelu. Nikim. Uważajcie na postacie typu Renekton czy Irelia, bo są one naprawdę mega mocne przeciwko A D Fizzowi. Jeśli chodzi o Fizza w dżungli, to jego clear jest bardzo szybki, ale niestety ma brak sustainu. Zacznijcie sobie w dżungli z W i na drugim levelu weźcie E, żeby uniknąć jednego autoataku potworków. Kupcie item do dżungli z fioletowym smite'em i potem ulepszcie go na attack speeda. Pamiętajcie, że A D Fizz jest trudniejszy od Fizza A P, dlatego radziłbym wam potestować sobie, zanim zagracie nim rankedy. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie komentarze. Ja już się z wami żegnam, dziękuję za oglądnięcie i na razie.